Spocznij nagrywanie.
Nie da się i tak.
Nag nie, to nie to.
No nie nagrywaj, <laughs>
Ostatni boss! Wielka walka!
Nagrywane jest. Czekaj, mikrofon mam włączony, ty. Jo.
Pewnie. Ostatni boss tylko u nas. Nie zobaczycie go nigdzie indziej.
Ona ty...
Na pięćdziesiąt łapek. Na pięćdziesiąt łapek giveaway.
Oddam e, auga kontrahenta.
Nie. Pepel rozdaje całą skrzynię piwa.
Ła, co ona robi, ty? Co, piwo?
Całą skrzynię. Za pięćdziesiąt łapek.
No wypierdalaj.
Giveaway.
Ta siekiera jest do dupy.
Pojebana jest to. No to dawaj z łuku. Tradycyjnie.
A ten łuk śmiesznie strzela, jak on by jakimś papierem strzelał, a nie normalnymi strzałami jak koks.
No bo to są e, kamienne, nie, czy jakie? To są kościane strzały, nie? Takie jakby z kartki.
Adam na ultra chodzi? Jeszcze jak?
Co?
Nie, się Adama pytam, czy na ultra chodzi.
Far Cry trzy powinien chodzić. Nie, no nie trafię, ty. O, co ona zrobiła, ty?
No wieszczyk. Jesteś już przy tym, gdzie ten gościu z palnikiem był i misja od niego?
Ja?
No.
Nie. Ja jestem na początku gry, ja sobie odbijam po prostu, po ile ja mam mapek.
Ty, bo ja mam... T P.
No. A no jo. <clears throat> To ja trochę więcej miałem przegrane.
Ej, co jest, kurwa? Co jest?
Tylko ja na tym starym lapku grałem, to mi trochę zacinało.
<laughs> Tak, ona Ale podeszła pod to.
No nie, no co ty zrobiłeś? Prawie wybuchło przy niej.
No kurwa.
Dobra.
Ona karuzelę robi.
No i tak. Koniec gry jest, kurwa.
Ciekawe w ile się...
Ale ja mam tę grę głośną, ty.
Ciekawe w ile się...
Nie jest głośno, tu jest pobugowane po prostu.
Kuźwa mać, skończ gadać.
Ja nie wiem, ja w mikserze ustawiłem na te, no piętnaście i to tak, tak głośno.
Ja mam normalnie. Mi się nie kurwa.
A, bo mi się strzały skończyły, to fajnie.
Ja nie mam armora.
No i cały plan poszedł się jebać, bo mnie jakieś kurwa zjeby zaatakowały.
O.
No nieźle. O, a, o, o. Aha, to ją zabiłeś, ha, ha, ha. Chodź tu, mała. Czemu ona ma foliową sukienkę, ty?
Nie wiem. Z Biedronki.
Jak chcesz kupić? Dziecko?
Ja mam batona.
Ej, daj. Jednego. Nie, nie, nie.
Czy kupiłeś pięćdziesiąt?
piętnaście, już zjadłem pięć.
Aha. Głupi.
No, głupi to powiedział.
O kurwa,
Głupi.
Dawidek Ejek.
jeszcze.
Gdzie ty jesteś?
Poszedłem sobie.
Pedał.
Do wentylatora idę, do wieżyczki.
Okej. Kontynuacja serii po dwóch latach. Dwa odcinki były, chuj, już koniec gry. Angarku, o kurwa, moja dzida.
Ja bym ją jeszcze do... kopnął.
O, dzidę oglądam.
Ty ją w ogóle widzisz, jak ona leży, ty?
Co się odpierdala? No ja widzę.
A ja nie widziałem wczoraj. <laughs> Tak ciemno było, że cię nie widziałem.
Kurwa, jak mnie zauważył pedał jebany. Kurwa, tutaj. Co jest kurwa tygrys? Czemu ja nie wziąłem auta?
Ale masz seksowną dupę.
Pedał.
<laughs> Nie wolno tak mówić, to idzie na YouTube'a.
To jest kolacja. Catering przyszedł.
O, tam.
O, automaty.
Jo, na YouTube'a. Na szkolkę. Nara, sam jadę. Ej, ten przed...
Haha, był.
Czemu przez drzwi przechodzisz?
Aha.
Jak to były otwarte.
Nara Pepel, on sam jedzie.
Gówno u mnie były zamknięte.
Haha. Ty co? Gardło ci poderżnąć? Ty.
No.
Ej, Tutek pamiętasz,
Kurwa, ja cię zaraz cisnę za to gardło, nie?
ej, Tutek pamiętasz, gdzie były świnie?
Ja będę podduszał w tej windzie.
<laughs>
Szybciej,
Świnie?
A my z tymi oddycharkami tutaj.
rozpierdoli.
Na mapie masz miejsca pokazane, jakie gatunki zwierząt są w każdym tym.
O Boże. O Boże, ale widoci. Na Kaszubach takie
Ja nie słyszę cię.
O diable.
są.
Na YouTube będzie.
No zamknij mordę, Pepel!
Czemu?
Ja chcę powiedzieć coś, a nie mogę.
A to mów.
Masz na mapie gatunki zwierząt wszystkich pokazane i gdzie one się w jakich rejonach znajdują.
No świń nie ma.
Nie ma? No to one się pewnie wszędzie respią.
No nie. No, no ja widziałem tylko jedną świnię dotychczas.
To zapalniczka.
O, jakie monitory mają przezroczyste.
No.
Co ty chcesz sobie jakąś sakwę zrobić, czy co?
No. Bo ja mogę tylko tysiąc golda trzymać.
<laughs> I moja postać zapalniczki nie jest w stanie zapalić.
Ogólnie zbier- ten, masz te takie diamenciki na mapce, to tam są różne krejty do zgarnięcia i tam masz te, no, możesz to potem sprzedawać w sklepie.
No wiem, tylko że mam tysiąc golda i nie mogę więcej dostać.
No.
No.
Ale pancerne szyby tu mają.
No. Ja mam takie w pokoju.
Skrzydła są. <laughs>
Ja rok później.
O, spoiler alert.
My next guest is a T V star, author, and real-life plane crash survivor.
Oj. Co oni gadają?
Here to talk to us about his new book, Rescued, along with his son, Timmy. Please, give it up for Eric LeBlanc.
Tego co telepie, ty.
Give it up for Eric LeBlanc.
Kurwa, jakie to jest głośne.
<laughs> Ten z tą siekierą, ty. Gdzie są zęby?
Nice to meet you, man.
Ty! Ej, czemu ty tam siedzisz, ty?
Just wanted to help my story.
Za tym biureczkiem.
So let's jump right into it.
Gdzie?
Za biureczkiem.
You've written a harrowing tale of survival and adventure through the plane crash.
Bo mogę.
Look, you can see it on the cover. I feel like you're really blurring the lines here between fact and fiction.
Tylko gdzie to jest teraz sklep, żeby dostać łuk?
Oh, is that yes?
Co jest kurwa? Tutaj też są jakieś pojebane zwierzęta.
Hey, do y'all want a demonstration?
Patologia jak chuj.
Okay, we've got a setup right over here.
Ej, tu są świnie. Czy to są... Nie, to są dziki.
Come on, don't leave me hanging. Come on, everyone. All of you want to see this too, right? What do you say? Well, come on, everyone.
Yes! <laughs> All right. Grab Timmy and let's head on over. Watch your step now.
Ja nie wiem, jak ten dzieciak przeżył to.
Oni chcą belki ścinać.
<laughs> Właśnie widzę, ty.
I got my axe. Where do you hold this thing? Oh, oh, like this? Oh, here we go. Here we go.
Teraz tak przejść The Forest, nie ścinając żadnej, żadnego drzewa.
Huh?
Wiesz?
Da się.
Is he okay?
No.
Całe życie na szałasach.
No. Padaczki dostał, ty.
Pierdolę.
Zamknij ryj. Timmy.
To jest Geralt. Taka blizna.
<laughs> Geralt Wick. The Forest. Ha, w końcu przeszedłem tę grę.
Aha, za to, za tamto nie było achievementa. Gówno.
No. No szkoda.
Ej, gracie w G T A za piętnaście
Co?
Pewno, że o.
minut.
Jakąś godzinę.
O, duży,
No i git. Ada- Adam, grasz też?
duży Timmy.
No, może chyba.
Ale za piętnaście minut, jak mi się pobierze. Albo dwadzieścia, nie wiem.
Twój...
Ogólnie tłumiki są O P do broni, bo wtedy cię nikt nie zauważy i możesz sobie farmić wszystko.
Do tej nie mogę kupić tłumika.
Do pistoletów zwykłych masz. To ja sobie tym często grałem.
Ty, a co jeśli my będziemy w drugiej części muto- mogli się zmutować?
Nic.
No nie no. <laughs>
Kurwa, nie trafiłem. Ja pierdolę, jak mogłem w tą głowę nie trafić.
Ja to miałem speedrun. W trzy odcinki skończyłem The Forest.
Elo.
<laughs>
<laughs> Adam, odpuść już tą grę.
O, i wyjebało.
No to był ostatni.
Na G T A, chodź zaraz.